Witajcie w drugim odcinku z Euro Truck Simulator dwa. Ogólnie raczej z Euro Trucka nie będzie serii, tylko po prostu nagrywamy drugi odcinek z Boberkiem.
Witam, witam. Yy, mogę coś powiedzieć, kot?
I zrobimy... No, mów, mów.
Zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz Skania. To wam kot przypnie serduszko i wpadajcie na mój kanał Bober trzy dwa jeden osiem. Yy, dawajcie tam suby, bo to mój kanał jest.
Ja podlinkuję twój kanał. No i dzisiaj zrobimy sobie yy, zlecenie z...
Ze Szczecina na Gdańsk.
Dokładnie, na Gdańsk. I mam nadzieję, że tym razem będzie krótszy odcinek niż trzydziestominutowy, jak te kilka miesięcy temu było w lutym chyba. To co, to jedziemy, nie?
No, dokładnie, trzeba jechać i gonić to, bo to...
No.
Dobra, rusz.
No to dawaj pierwszy.
Dobra, dzięki. Czekaj, przerysuję czy nie?
Nie przyrysujesz.
Dobra, to nie jeżdżę.
Ogólnie skanie mam to sa- tą samą co w tamtym odcinku. Ogólnie mam zupełnie... Mam więcej ciężarówek, ale wziąłem tą, bo jest najbardziej wypasiona ze wszystkich.
A ja mam chyba najlepszy, jak najbardziej wypasiony.
Możliwe. Kurde, i już uderzyłem w jakiś samochód. Dobra, nikt tego nie widział. Wyklepię się. Jak zawsze.
O Jezu.
O kurczę. Drobna stłuczka.
No.
Dobra, dawaj.
Czekaj. Będziemy przez jakąś miejsce. W sumie nie, nie będziemy, to jedziemy od razu na Gdańsk.
No.
E, to mało, widzowie, zrobimy kilometrów po trzysta osiemdziesiąt jeden.
No, ale to jednak dużo. Mam nadzieję, że nie wyjdzie pół godziny, chociaż ostatnio to nie wiem. Chyba ponad dziewięć godzin było jazdy, a i tak pewnie cięcia będą.
Bo my jechaliśmy, bo my jechaliśmy yy, przez dwie granice, więc się nie dziwię.
No. A i tym razem też, tym razem też nagrywamy, no, tym razem nagrywamy też odcinek yy, wcześniej, nie nagrywamy go znowu o dwudziestej drugiej, bo no,
Jezus, jak policja. Ej, dobra, chodź.
Gdzieś y, już w połowie drogi, y, czekaj, to za niedługo będzie stacja benzynowa, co nie?
Mhm.
To zrobimy chwilową y, cięcie szyb, najwyżej zrobisz, bo ten, bo muszę wyłączyć jeden tryb, bo mi ciągle wyskakuje.
Dobra.
Bo to przecież masakra. Bo ciągle mnie psy zatrzymują, tak można ich nazwać, bo to normalnie ja zaraz chyba to też wyłączę.
Czyli policja.
Wiem, policja, ale już mnie powoli zaczynają denerwować. Co trąbisz?
No bo nie wiem czemu, ale u mnie jakoś dziwnie... Tu skręcamy?
No, na Gdańsk.
A mi pokazuje nawigacja prosto.
Ale tędy będzie szybciej.
A, okej.
Bo oni chcą, żebyśmy jechali przez Bydgoszcz.
A.
Dobra, zaraz będzie stacja, więc się zatrzymamy.
I zrobimy cięcie.
No!
<clears throat>
Czemu we mnie walnąłeś?
Nie walnąłem. Ja byłem w tw- byłem w twojej ciężarówce.
Walnąłeś!
<clears throat> Bo nie wiem czemu, ale ten cały ruch uliczny się jakoś baguje.
No. Dobra, to zaraz zrobimy cięcie, ty zrobisz, to zobaczymy co jest, bo, bo mi też coś się dzieje.
W sensie mi nic nie ścina, tylko ruch uliczny jeździ nienormalnie, że on potrafi wjechać w górę, a potem z niej wyjechać. Potrafi wjechać na mój pas i przeniknąć przez moją ciężarówkę.
Dobra, dobra. Coś ci zrobimy, jak zrobimy cięcie.
No.
Jezu, tym autobusem się pcha.
Dobra, robię cięcie. No dobra, więc już jesteśmy. To dawaj, jedź.
No musiałem w tych ustawieniach ustawić, bo to przecież masakra.
No.
Czekaj. Dobra, nic nie jedzie.
To jedziemy.
Yy, kot, tam nie jedź, yy, weź te dziewięćdziesiąt albo ileś, bo ja jadę mniej.
Dobra.
Jedź, znaczy jedź dziewięćdziesiąt, bo ja mam tyle V maxa, ale jadę siedemdziesiąt, osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt.
Dobra, ale ja, ja nie zmniejszałem sobie prędkości. Ja mam tą, że mogę jechać ile fabryka dała, ale też będę jechał w takim samą prędkością jak ty.
Ile samochodów jedzie?
No.
Mi się wydaje, że oni z Gdańska jadą.
No.
Bo to zobacz, ile się samochodów zbiera.
Mm.
E, ja się boję, że wiesz, co się stanie w Gdańsku.
Co?
Będzie długo trwał odcinek.
Mhm. No to będzie...
Wiesz czemu?
Czemu?
Y, bo będzie y, sygnalizacja świetlna i będzie długo się... Dawaj od razu, bo jest zielony.
Dobra, na pomarańczowym przeje... Kurde, przejechałem.
To mogę stanąć jak w realu.
Ale pomarańczowe to jeszcze można.
Czy na czerwonym.
Nie, na pomarańczowym chyba było jeszcze.
Jedź tym gruchotem. Bo gruchotem jedzie przede mną, nie mogę ruszyć.
A.
Znaczy mo- ruszyć mogę, ale jedzie ze mną, przede mną powoli.
<clears throat> Dobra, to żeby nie wyszedł długi odcinek, to robię kolejne cięcie. Jak się coś wydarzy, to się... to odcięciuję wtedy. No to dawaj, jedź.
Bo zrobiłeś?
No.
Dobra, jedziemy, widzowie.
No. Zrobiłem odcięcie, bo Boberek powiedział, że lubi filmy, w których się nic nie dzieje, dlatego odcięcie jest.
Bo to bardziej realne życie jest, jak to ludzie wiedzą.
No tak, ale nie mo- ale ile można z Eurotrucka nagrywać ciągle?
Wiedzą. Dobra, to zatrzymuję się. Nic nie jedzie, to goń od razu za mną.
Dobra.
O kurde, wiesz, o która godzina jest w E T S-ie?
Pierwsza trzydzieści cztery u mnie.
Ale dwanaście stopni jest, kurde. Byliśmy w jakiejś tam miejscowości. Ja ją nazywam, wiesz jak?
Mhm. Jak?
By, znaczy nie Bydgoszcz, tylko ten. Tylko... No, ko, na ko, no Kołobrzeg.
A.
Bo nie wiem, jak to nazwać. Nie, to w sumie nie Kołobrzeg, bo Kołobrzeg by jeszcze był dalej.
No Kołobrzeg to już chyba zachodniopomorskie jest, mi się wydaje.
Tak, zachodniopomorskie to jest w moim województwie.
Nie, bo ja jestem z zachodniopomorskiej. Dobra, gonimy.
A ja nie... A ja nie będę zdradzał. No! Gościu, kurde!
Dobra. Yy, nie wiem, po co ja to powiedziałem, wytniesz to?
A ja nie umiem.
Dobra, trudno.
No.
Ale za to miesz nie powiem, w jakiej miejscowości.
No, Zachodniopomorskie jest duże, więc nikt się nie domyśli.
Chyba nawet większy niż twoje.
Nie wiem.
Mi się wydaje, że tak.
Kurczę, ten bot, kurde, jest taki, nie powiem jaki po prostu.
Powolutku przez tory, bo to wiesz.
No.
Najpierw się rozejrzyj.
Kurde, faktycznie nierówne były.
Ale co nierówno.
No tory.
No a jak by miały być? Jakie?
No, ja trafiałem na równe. No to zależy od drogi. Jak droga jest równa, to i tory będą równe.
Będziemy jeszcze tory mijały. Która jest minuta w ogóle odcinka?
Nie wiem. Jakbym sprawdził, to pewnie by się pulpit pojawił, więc nie będę sprawdzał.
Ja tutaj miałem na komputerze, jak nagrywałem nie, nie przez O B S-a, ale to... Ale to teraz nie używam tego, bo O B S to darmowe.
Mhm. No, co jest?
O Jezu! Dobra, idziemy dalej.
Ok. Kolejna drobna stłuczka była.
Widzicie, widzowie, takie się właśnie akcje dzieją. Pewnie na moim odcinku tak samo będzie.
cztery godziny szesnaście minut.
No, już jesteśmy w połowie drogi, więc...
No. Chociaż cztery godziny, no to jeszcze w realu to dużo. W grze, no to nie aż tak dużo.
Czekaj, bo ludzie, jest kocioł tam, to się zatrzymuj.
O nie, no to to mogę wyciąć.
Nie, ja... Nie, bo ten typ się zblokował, to czekaj, czekaj, nie wycinaj, nie wycinaj. Cofaj. Awaryjki załącz.
A no tak, no bo nie ma nikogo za mną, to trzeba.
Ej, ale zobacz jaka stłuczka.
Dobra, zaraz tu sprawdzimy. O kurde, faktycznie.
Wyciąłeś czy nie?
No widziałem.
Wycinałeś czy nie?
Nie, nie wyciąłem tego.
No dobrze, niech widzą widzowie. Już myślałem, że znowu przez tory będziemy przyjeżdżać.
Mm.
Ale to stacja, ale kobiety. Ja mam zatankowanego tyle. W sumie mogłem zatankować. W sumie dojadę do Gdańska.
Będą tory. Bo, pozn- bo poznałem po tym.
Dobra, to ja mi to tora. Bo to muszę najpierw, że chyba to się załatwi. Ja to wiesz, ja to nie robię. O kur... No się... Po co? Ej, no przejechałeś na czerwonym świetle.
U mnie nie mrugały.
Czekaj na mnie. U mnie mrygało.
Dobra.
Czekaj, bo mi coś... Ten... Znowu mi ta rzecz się dzieje, co ci mówiłem przed odcinkiem.
Czyli cięcie?
Nie, nie rób, nie rób, bo ja już jadę.
Dobra, czyli już opanowana sytuacja.
Kurde! Widzowie, kot nie wiem, czy zaraz tu nie da jakiejś miniaturka, co się działo, ja nie wiem. Ej, normalnie nie mogę.
Dobra, to jedziemy.
Ciągle ta rzecz mi się dzieje, ale ja jej ręce to na klawie.
O, widzę, że...
Co ty na kierownicy?
No ja na kierownicy. Tak najwygodniej.
Też będę miał kierę. Ale ja sobie będę tankował dwadzieścia.
Kurde! Co za gość!
Uważaj, ostry skręt.
No widzę. No na kierownicy to w sumie łatwo to opanować wszystko.
Na klawie tak samo. On, na klawie to on leci bokiem z tą na, naczepą.
No ja bym tym też mógł driftować, ale nie mam zamiaru. I tak już mi się ciężarówka zniszczyła i wydatki będą.
U mnie tak samo.
Nic nowego. Ale jestem bogaty, więc to dobrze.
Ogólnie planuję, widzowie, zrobić.
Oczywiście w grze.
Widzowie, ogólnie mam tak y, pytanie, y, najwyżej y, zapraszamy do mojej firmy transportowej w E T S dwa. Będziemy tam y, no, tak ze mną w odcinku, jak to są, jak. Więc zapraszamy, będą normalnie z... będą zlecenia, będzie, ja będę dawał ciężarówki wam. Będziemy jeździć, ja, my będziemy mieli kilka dealerów, nie, nie dealerów, tylko tych. No po prostu będziemy mieli dużo, dużo ciężarówek, chyba z dziewięć y, firm, albo nawet więcej. Więc zachęcam y, do bycia w mojej firmie.
O, fotoradar.
Kot chyba na pewno. Co?
Co? No mówię, że fotoradar będzie.
Skąd wiesz? A bez kitu jest.
To jest typowe, jak zawsze gdzieś się w dalekie trasy wyjeżdża, to zawsze te kilka fotoradarów się mija. O kurde, no co za gość! Skąd on ma prawo jazdy?
Chipsak wygrał.
Możliwe. Kupił lejsy, a tam jakiś pro...
Uważaj, będziesz musiał najechać na lewy pas, na, na, znaczy na ciągłą.
Mhm. No, może stąd, może ma, wygrał na przykład w jakiejś paczce lejsowej dla ty, albo jakiejś innej, tylko dlatego, że na przykład jakiś, powiedz, no jakiś gość, no jakiś typek, który pracuje, na, przypadkowo mu prawo jazdy wyleciało do paczki i to się, i to tam zostało i ktoś sobie wziął.
O, mostem jedziemy, mostem jedziemy. Hamuj, bo to jest ograniczenie.
Hmm. Dwie godziny trzydzieści jeden minut.
Dobra, skrzyżowanie, więc hamuj.
Oj, okej. Ogólnie os ostatnio znowu...
Pierwszeństwo. Dobra, mamy pierwszeństwo, więc lecimy.
Mhm. Ostatnio nie było dwa miesiące filmów. W sumie, bo seria z Bus Simulator osiemnaście została zawieszona. Już nie, na razie nie będzie z niej, z niej nowej, od, z nowych nie będzie z niej odcinków.
Ty, ja nawet nie, nie zauważyłem, że jest zawieszona. Od czego? Bo ja wiem, że obejrzałem, ale nie wiem właśnie czemu.
No, nie cieszy się popularnością. No bo ten film, ten film ostatni to ma chyba osiemdziesiąt trzy wyświetlenia na, na moment nagrywania filmu. <clears throat> A normalnie filmy już miały po trzysta, czterysta po dłuższym czasie. A to już dwa miesiące tak ma, więc to taki chyba naj, no to jest najmniej popularny film na moim kanale. Dlatego seria została zawieszona, no chyba że widzowie będą jeszcze jej chcieli.
Nawet, nawet E T S-em.
No z E T S-a to w ogóle nie ma serii na razie, no chyba że zrobię z tego, mogę zrobić playlistę Euro Truck Simulator dwa z Boberkiem.
Tej firmy transportowej, ale to wiecie.
Mhm.
Ale z widzami.
No. Jak jakiś ochotnik się znajdzie, to niech w komentarzu napisze u mnie albo u ciebie.
No to wtedy na Discorda pisać, ja, ja z kotem przypniemy potem yy, w opisie.
Mhm.
Więc proszę pisać albo w komentarzach, to to będzie bardziej rzeczywiste. Na stację. Zaraz. O, na autostradę wjechaliśmy.
No, to w końcu jakieś prędkości będziemy wywijać.
Czekaj, to ja zjadę na stację.
To co, cięcie?
Nie, nie rób cięcia. Tylko wleję paliwo.
Ja nie muszę.
Ale ja muszę. To jedź tam na parking się zaparkuj, bo tu zaraz będą mieli do ciebie problem.
Okej, to pojadę się zaparkować. Albo. Albo i nie. Będę po prostu bardzo pomału jechał.
Weź, czekaj, bo paliwo tym bardziej marnujesz. Czekaj, już jadę. Znaczy odpalam ciężarówkę, bo musiałem zgasić silnik. Dobra, wjechaliśmy na autostradę, to trochę można przesadzić z prędkością.
No jak najbardziej.
Ja będę to robił. Dobra.
No przodem puszczam, pokazuję tobie ten. Dobra, to ja jadę.
No.
Dobra, razem.
Dobra, i po znaku.
Jeszcze w ciężarówkę walnąłem. Dobra, wjeżdżam.
Dobra, dzięki.
O Jezu. Dlaczego mi coś takiego się dzieje?
Nie wiem.
Ej, ja normalnie kierownicą nawet nie skręcam.
Brak połączenia z siecią? Czekajcie, widzowie, robię cięcie. No dobra, widzowie. Nie wiem, co się stało, ale <clears throat> Boberka wywaliło. Jest offline na Discordzie, więc na razie będziemy jechać sami. I myślę, że zaraz zrobimy cięcie, bo już mamy dwadzieścia trzy minuty filmu chyba. Więc widzimy się zaraz. No dobra, okazało się, że jednak Boberek do nas wrócił, bo coś tam było z siecią. I już do nas dojeżdża, więc ja będę już pomału jechał.
Bo już nawet kota widzę.
I ta muzyka się włączyła.
U ciebie też?
No.
Wjeżdżam na most.
Dobra, ja już jestem kawałek za.
Właśnie widziałem ciebie. O, widzę cię, jak jedziesz.
Okej. To pewnie mnie zaraz dogonisz.
Patrz, weź tam lepiej patrz w lusterku, bo to jak zaraz tobie wskoczę, więc
No. Ja patrzę na lusterka.
jedź trochę wolniej.
Ok. I tak mnie tu spowolnił ciężarówką, więc spoko.
Tym dafem?
Nie wiem jakim, ale jakąś ciężarówką mnie ten.
O, widzę ciebie na zakręcie stoisz. Znaczy jedziesz.
No. No. O, już widzę cię na mapie, na tej takiej, co jest domyślnie ustawiona. To ja już też przyspieszam. Możesz mnie wyprzedzać. A nie wyprzedzaj, nie wyprzedzaj, bo tirem jedzie. Ja ci kierunkowskazem powiem, kiedy będziesz mógł wyprzedzać. O.
Nie, nie musisz.
Możesz wyprzedzać.
Ale ja nawet jestem dwa razy, ja jestem za mostem dopiero.
A, no dobra.
Ej, ale pamiętaj, nie wjeżdżaj na firmę ten, tylko, tylko od razu czekamy, jak samochody od, odjadą.
No, ja już jestem tu przy firmie.
Ja też.
Dobra, to wjeżdżam.
Dobra, to czekaj, ja wjadę. Czekaj!
No. I teraz to w ogóle będę miał zniszcz... No, trzy procent mam, dobra.
Czekaj, bo muszę cofnąć.
A tu już nie ma... O, tu jest obszar bez kolizji. Dobra, teraz zagrajmy bezpiecznie, klikam. Dobra, parkuję.
Czekaj, ale nie kończ odcinka. Jeszcze.
No, tylko już, już ten.
No ale cofnę. No kurde, coś się u mnie zepsuło w tym gównie.
O, zawsze miałem doskonale. Pierwszy raz mam zadowalająco, ale ciul. To poczekam, aż zaparkujesz i będziemy kończyć odcinek. I jak masz?
Dobra. No, już zrobiłem.
Okej.
Czekaj, postawię, stanę obok ciebie. Albo ty obok mnie stań, bo tu mam miejsce. Dobra. Parkuj. I zaraz u mnie zaczynamy nagrywać. Dobra, stój, tak będzie dobrze.
Dobra.
Więc widzowie, nara, jeszcze raz mu powiem, łapka w górę, sub i komentarz.
Więc...
To wam przypniemy serduszko.
Mm, dokładnie. No to wtedy to by było w dzisiejszym filmie w takim razie na tyle. No i cześć.